Oto porównanie faktów i wiadomości z dnia 30 marca 2016 roku. Informacja pierwsza. W faktach o sprawie Mariusza Kamińskiego wobec ułaskawienia przez prezydenta sąd nie miał pola manewru i musiał sprawę umorzyć. W wiadomościach o wizycie Dudy w Waszyngtonie, gdzie spotkał się z biznesmenami i politykami, którym tłumaczył m.in. konflikt wokół Trybunału Konstytucyjnego oraz wagę faktycznej obecności amerykańskich sił w Polsce. Zdaniem opozycji wizyta to porażka, bo nie doszło do spotkania z Obamą. Problem w tym, że Obama ogranicza spotkania z wszystkimi, bo kończy kadencję. Informacja druga. W faktach o komisji smoleńskiej. Opozycja pytała o sens jej istnienia. Macierewicz się tłumaczył, ale nikogo nie przekonał. Komisja składająca się z ekspertów od wybuchowych teorii teraz będzie podważała raport Millera. W wiadomościach o tym samym, tyle że z naciskiem na liczne nieprawidłowości w raporcie Millera, o których podczas spotkania opowiedział Macierewicz. Na przykład o tym, że przyczyną katastrofy mogła być wada fabryczna samolotu. Tej informacji próżno szukać w raporcie. Informacja trzecia. Wiele wskazuje na to, że spotkanie liderów partii politycznych nic nie da, bo PiS nie ustąpi ani na milimetr. Fakty policzyły dni zwłoki w publikacji wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Jest już ich 21. Opozycja jednak wykaże dobrą wolę i na spotkanie pójdzie. Jak nic z tego nie wyjdzie, to wiadomo czyja wina. W wiadomościach informacja o tym, że Szydło w Sanoku ogłosiła nowy program Gospodarka Plus. Informacja czwarta. W faktach 30 sekund o wizycie Dudy w Stanach i o tym, że chce zwiększenia obecności NATO w Polsce. W wiadomościach o spotkaniu liderów partii. Kukiz na spotkanie idzie z postulatem zmiany konstytucji. Reszta opozycji chce publikacji wyroku. Zdaniem politologów trwanie sporu jest na rękę opozycji. Informacja piąta. W faktach o tym, że aż 4 razy Waszczykowski ogłosił odejście od murzyńskości w relacjach z USA. Szydło zamiast go zdymisjonować, omija problem, mówiąc, że autorem słów o murzyńskości jest Radosław Sikorski. Fakty pytają, po co to powtarzać? To szkodzi Polsce. Wiadomości z kolei informują o końcu sprawy Kamińskiego. Informacja szósta. Fakty ostrzegają, że w niedzielę w kościołach będzie odczytywany antyaborcyjny list biskupów. Wiadomości podają, że tydzień po zamachu belgijskie służby zidentyfikowały ofiary. Jest wśród nich Polka. Informacja siódma. W faktach o tym, że Egipcjanin, który porwał samolot, jest niestabilny psychicznie. Wiadomości o opadającej fali uchodźców. Turcja wypełnia swoje zobowiązania. Problem wciąż jednak jest.
Informacja ósma. Fakty o procesie, który właśnie ruszył. Piotr Rzet, wykładowca Uniwersytetu Wrocławskiego, jest oskarżony o gwałty na studentkach. Wiadomości o decyzji Organizacji Narodów Zjednoczonych, że Falklandy są argentyńskie. Informacja dziewiąta. Fakty o nożowniku, który został skazany na 25 lat więzienia za usiłowanie zabójstwa przypadkowej kobiety. W wiadomościach o zapowiedzi ministra zdrowia, że pigułka dzień po będzie dostępna tylko na receptę. Informacja dziesiąta. Fakty o kolejnym pożarze na targowisku w Osinowie Dolnym. Zaledwie 12 godzin po pierwszym. Przypadek? Wiadomości o zaniedbaniach poznańskiej policji. Kobieta prosiła o pomoc 4 razy, aż w końcu została zamordowana przez byłego partnera. Prowadzone są postępowania kontrolne. Informacja 11. Fakty pokazały teledysk aktorów Teatru Studio, w którym naśmiewają się ze swojego dyrektora. Inne formy protestów nie dały rezultatu. W wiadomościach o Brytyjczyku, który zrobił sobie selfie życia z porywaczem. To niebezpieczne i głupie, ostrzegają specjaliści. To wszystko w faktach. To wszystko w wiadomościach.